Cześć! Ja nazywam się Gustaw, a ty oglądasz Praktyczną Stronę Motoryzacji. A oto Citroen C dwa. Mały samochód miejski produkowany w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące dziewiątego. Model ten w dwa tysiące piątym roku przeszedł facelifting, a egzemplarz, na jaki patrzycie, został wyprodukowany w roku dwa tysiące ósmym. Ten mały samochód miejski mierzy trzy metry sześćdziesiąt centymetrów długości, metr sześćdziesiąt pięć szerokości oraz metr czterdzieści pięć wysokości. Waży dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów. Ten konkretny egzemplarz to usportowiona odmiana V T R. Charakteryzuje się między innymi dokładkami progów, poszerzonymi nadkolami. Mamy tutaj także inne zderzaki. Niestety w przypadku tej odmiany trzeba bardzo uważać na to, pod jakie krawężniki próbujemy podjechać. Mamy tutaj także fabrycznie zamontowany spoiler. Citroen C dwa zawsze miał napędzaną oś przednią, a do wyboru była pięciobiegowa skrzynia manualna albo pięciobiegowa przekładnia zautomatyzowana. Ten samochód wyjechał z fabryki w bogatej wersji wyposażenia Impress, która obejmuje między innymi fabryczne czujniki parkowania. Do wyboru było dziewięć wariantów jednostek napędowych, siedem wariantów zasilanych benzyną lub dwa warianty z silnikiem diesla. A pod maską tego egzemplarza silnik jeden cztery, siedemdziesiąt pięć koni, sto dwadzieścia niutonometrów, prędkość maksymalna sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czas rozpędzania od zera do stu kilometrów na godzinę dwanaście sekund. Bak mieści czterdzieści jeden litrów. Przy spokojnej jeździe poza terenem zabudowanym jesteśmy w stanie osiągnąć spalanie rzędu pięciu litrów na sto kilometrów. W mieście będzie to około siedmiu litrów, natomiast przy wykorzystaniu w pełni potencjału tego silnika jesteśmy w stanie spalić nawet dziesięć litrów na sto kilometrów. Samochód ten zawsze występuje w jednym wariancie. Jest on trzydrzwiowy, a pomieści cztery osoby. Pod maską znajduje się czterocylindrowy silnik benzynowy i pracuje on cicho. Pierwsze, co zauważam, ruszając z miejsca parkingowego, ten samochód ma doskonałą widoczność we wszystkich kierunkach. Lusterka może nie są duże, ale powierzchnia przeszklona tego samochodu jest gigantyczna. Kolejną rzeczą, jaką zauważymy, gdy już ruszymy, to to, że samochód bardzo słucha się kierownicy. Wystarczą niewielkie ruchy, a reakcja jest natychmiastowa. Bardzo mi się to podoba. Największy próg zwalniający w okolicy? Całkiem nieźle. Test zawieszenia, nierówno ułożone betonowe płyty, dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Doskonale słychać, po czym jedziemy. Natomiast jestem zaskoczony tym, że w środku wciąż jest komfortowo. A jest to zawieszenie, które posiada sportowe cechy. Znów betonowe płyty? Bez zarzutu. Jestem bardzo mile zaskoczony tym, jak to zawieszenie łączy cechy sportowe oraz komfort. A jak ten samochód skręca? Przechyły nadwozia są niewielkie i można powiedzieć, że dzięki tej precyzji prowadzenia jesteśmy wręcz namawiani do szybkiego pokonywania zakrętów. Naprawdę mi się to podoba. Wow. <laughs> Jest to przyjemność z jazdy i odnoszę wrażenie, że to prędzej wielosezonowe opony, które tutaj są, powiedziałyby, że mają dość, niż zawieszenie czy układ kierowniczy. A jak średnica zawracania? Średnica zawracania wynosi rozsądne dziewięć i dziewięć dziesiątych metra. Jak na tak niewielki samochód, jest to przeciętny wynik. I muszę także powiedzieć, że hamulce tutaj są naprawdę niezłe. A jak z dynamiką? Ruszamy spod świateł? W mieście z całą pewnością nie będziemy zawali drogi. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czwarty bieg, dwa tysiące obrotów. Komfortowo, wygodnie, a także wystarczająco cicho, chociaż słyszymy, że tył pojazdu nie jest najlepiej wyciszony. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, trzeci bieg, gaz w podłogę. Przyjemnie zestrojone zawieszenie, responsywny układ kierowniczy, całkiem dobre hamulce. Przydałoby się jeszcze tylko kilka koników więcej. Bardzo chciałbym się przejechać najmocniejszą wersją V T S. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, dwa i pół tysiąca obrotów. No niestety, słychać już, że jest to samochód zaprojektowany do miasta, nie jest w nim najciszej, chociaż podróż z tą prędkością na dłuższą metę byłaby jak najbardziej możliwa.
sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, piąty bieg, trzy i pół tysiąca obrotów. Bardzo podoba mi się to, jak mimo bardzo wietrznego dnia samochód ten wciąż prowadzi się precyzyjnie, co wcale nie jest oczywiste w takich warunkach pogodowych, gdy jedziemy małym samochodem. Szumy opływającego powietrza zaczynają być słyszalne, chociaż w samochodzie wciąż jest komfortowo i wygodnie. I myślę, że jest to rozsądna prędkość, by poruszać się na dłuższą metę tym samochodem. Gdy będziemy jechali szybciej, obroty silnika będą już po prostu bardzo wysokie, zacznie być głośno. sto czterdzieści kilometrów na godzinę, piąty bieg, cztery tysiące obrotów. Samochód wciąż prowadzi się precyzyjnie, natomiast jest tutaj po prostu głośno. Nie będzie to na dłuższą metę komfortowa podróż. A jak z dynamiką w trasie? Czwarty bieg, dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, gaz podłoga. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Witam Was z środka. Moje pierwsze wrażenie jest takie, że jest tutaj naprawdę mnóstwo miejsca. Ja, mając sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, mam nad głową jeszcze bardzo dużo wolnej przestrzeni. Bez najmniejszego problemu jestem w stanie usiąść w odpowiedniej odległości od kierownicy. I myślę, że nawet osoba mająca dwa metry wzrostu usiądzie tutaj wygodnie. A pamiętajmy, że jest to mały samochodzik, który ma raptem trzy i pół metra długości. Kierownica regulowana jest w bardzo dużym zakresie. Zarówno góra-dół, ale także dalej, bliżej. Sam fotel jest materiałowy, obszerny, dosyć miękki, natomiast posiada on całkiem nie najgorsze trzymanie boczne, więc w zakręty będziemy mogli wjeżdżać trochę szybciej. Regulowany przód-tył, góra-dół oraz oparcie. Pedały rozmieszczono wystarczająco szeroko. Nie ma najmniejszego problemu, żeby nimi operować. Jesteśmy w stanie w tym miejscu także położyć swoją lewą stopę, gdy jej nie używamy. Jest to całkiem wygodna podpórka, a nogi nigdzie nie zawadzają kierownicy. Mi na tym miejscu siedzi się wygodnie. Zegary są dosyć nietypowe. Na górze znajduje się obrotomierz, potem dioda wskazująca nam potrzebę zmiany biegu. Taki wyścigowy smaczek, a dalej jest wyświetlacz.
który pokazuje nam przebieg, stan paliwa oraz prędkość. Mimo że nie są to typowe zegary, mi udało się do nich dosyć szybko przyzwyczaić. Na wyposażeniu mamy automatyczne światła, pilot do multimediów, elektryczne lusterka. Na panelu centralnym znajdują się przyciski od elektrycznych szyb przednich, cup holder, mała półeczka oraz gniazdo dwunastowoltowe. Nasz kubek mieści się tutaj doskonale. Nieco powyżej znajduje się panel automatycznej klimatyzacji. Jego obsługa jest bardzo prosta. Dalej znajduje się radio C D oraz M P trzy, przycisk od czujników parkowania oraz taka niewielka półeczka. Idealna na smartfon. Przycisk zamka centralnego, świateł awaryjnych oraz wyświetlacz komputera pokładowego. Data, godzina, temperatura oraz inne niezbędne komunikaty. Będąc przy tunelu centralnym, warto zwrócić uwagę na dźwignię mechanicznej pięciobiegowej przekładni. Biegi wchodzą bez najmniejszego problemu. Do jej używania nie potrzeba siły. Może ten skok lewarka nie jest zbyt mały, natomiast mamy tutaj taki bardzo ładny szczegół, czyli czerwony kolor, który jest także na boczkach foteli oraz na uchwytach drzwi oraz na bocznym panelu. Wszystkie te akcenty nawiązują do koloru nadwozia. Idziemy dalej. Schowki i schoweczki. O uchwycie na kubki wspominałem. Za nim niewielka półeczka. Kolejna półka w tym miejscu. W drzwiach znajdują się całkiem spore gazetowniki. Tutaj pewne drobiazgi wejdą. Oczywiście w drzwiach pasażera jest dokładnie taki sam schowek jak w drzwiach kierowcy, a przed pasażerem znajduje się naprawdę przepastny schowek, który pomieści całe mnóstwo rzeczy. Do miejsca pracy kierowcy nie mam żadnych zastrzeżeń i nawet bardzo długa podróż na tym fotelu nie byłaby najmniejszym problemem. Idę zatem sprawdzić, jaki jest fotel pasażera. Fotel pasażera jest identyczny jak fotel kierowcy. Nie posiada on tylko regulacji wysokości. Mimo to nad głową wciąż mam całkiem sporo wolnej przestrzeni. Nogi bez najmniejszego problemu mieszczą się. Jestem w stanie otworzyć schowek, nie uderzając o nie. Oba fotele z przodu są bardzo wygodne i oferują mnóstwo przestrzeni. Dlatego obawiam się, że z tyłu tego miejsca będzie już po prostu bardzo mało. By zająć miejsce z tyłu, należy Pociągnąć tą dźwignię. Wtedy oparcie się składa i cały fotel możemy przesunąć do przodu. Natomiast ta przestrzeń nie jest zbyt duża i wsiadanie tam do tyłu raczej nie będzie przyjemnością. No, otwór nie jest zbyt szeroki, ale mieszczę się. Okej. Na siedzisku się mieszczę. No, głową już dotykam do podsufitki, ale nie muszę się bardzo garbić. Na lewą rękę mam bardzo fajnie wyprofilowany podłokietnik. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest źle. Zobaczymy, czy da się fotel cofnąć. Stopy mieszczą się bez najmniejszego problemu, natomiast nie ma możliwości tak cofnąć fotel, by on się zablokował. Myślę, że osoba do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu spokojnie się tutaj zmieści. A gdy już ktoś tutaj będzie siedział, do dyspozycji są naprawdę duże gazetowniki, dwa uchwyty na kubki. W oba nasz kubek wchodzi bez najmniejszego problemu, a po obu stronach znajdują się całkiem pokaźne schowki. Tutaj też możemy schować nasz kubeczek. Podoba mi się to. Dodatkowo mamy podłokietniki oraz głośniki. A te boczne szyby nie otwierają się. Sprytnie pomyślany jest układ składania i przesuwania tego przedniego fotela. Mamy dźwignię nie tylko tutaj po lewej stronie, ale jest ona połączona z dźwignią po prawej stronie. I teraz niezależnie z której strony sięgniemy, jesteśmy w stanie złożyć i pchnąć ten fotel do przodu. Tylny rząd siedzeń raczej nie jest przeznaczony dla dorosłych, ale dzięki szeroko otwierającym się drzwiom oraz przesuwnemu fotelowi przedniemu możemy bez najmniejszego problemu do środka włożyć fotelik, a dzieci będą miały wystarczająco miejsca podczas podróży. Bez najmniejszego problemu. Pora na bagażnik. Niektórzy mogliby uznać, że w tak małym miejskim samochodzie nie ma o czym opowiadać, ale ten bagażnik kryje bardzo wiele ciekawostek. Pierwsza z nich to dzielona klapa. Takie rozwiązanie ma wiele zalet. Gdy jesteśmy w jakiejś galerii handlowej, miejsca przy samochodzie nie jest zbyt dużo, to ta klapa ani nie zajmuje bardzo dużo miejsca nad samochodem, ani z tyłu jesteśmy w stanie jakąś torbę tutaj wrzucić. Gdy miejsca jest dużo, możemy otworzyć tą dolną część. Na tej klapie można usiąść, a dodatkowo kryje ona Schowek na najpotrzebniejsze drobiazgi. Niestety takie rozwiązanie ma także wady. Właściciele nawet najbardziej zadbanych egzemplarzy skarżą się, że klapa w tym miejscu rdzewieje. Pod tą podłogą nie ma żadnego schowka i koło zapasowe znajduje się pod pojazdem. A pojemność tej skromnej przestrzeni bagażowej to sto sześćdziesiąt litrów. Jeżeli nie podróżujemy z kompletem pasażerów albo potrzebujemy przewieźć więcej bagażu, tylne fotele są regulowane. Po pierwsze, regulowane są w nich oparcia. Oparcie możemy także całkowicie złożyć. Dodatkowo fotel możemy przesuwać przód-tył, a jeżeli zachodzi taka potrzeba, możemy także go całkowicie złożyć. W tym pomaga nam siłownik. Teraz bagażnik ma około sześćset litrów pojemności i naprawdę dużo się tutaj zmieści. Czas na podsumowanie. Jak ja oceniam tego Citroena? Nie ukrywam, ten pojazd mnie zaskoczył. Tym, jak dużo ma miejsca na przednich fotelach oraz tym, jak dobrze się prowadzi. Ja nazywam się Gustaw, a ty oglądałeś Praktyczną Stronę Motoryzacji. Cześć!